Hello, ja tak na chwilę chciałbym tylko przypomnieć, że jeśli spodoba wam się ten materiał, to zachęcam do subskrypcji, naciśnięcia dzwoneczka i zapraszam też na mój serwer discordowy pełny fajnych ludzi, a linkacza macie w opisie. Nigdy nie byłem fanem, jak ja to lubię nazywać, międzymarkowych crossoverów. Nie spotkałem się z tym określeniem wśród innych fanów popkultury i chyba tylko ja go używam, więc spieszę z wyjaśnieniem. Dla mnie międzymarkowy crossover to opowieść łącząca postacie z dwóch lub więcej popularnych, ale do tej pory nigdy niepowiązanych marek. Mam tu na myśli takie historie jak Marvel versus D C, Batman versus Predator, Lobo versus Mask, tego typu rzeczy. Domyślam się, że zamysł takiej opowieści to marketingowy strzał w dziesiątkę, bowiem masz wtedy szansę zebrać dwie pokaźne fanbazy dzięki jednej historii, a szanse na łatwe zarobki są znacznie większe. Rozumiem motywy stojące za takimi historiami, ale jednocześnie może nie czytałem tego jakoś bardzo dużo, ale bazując na mym doświadczeniu, dość często te historie bazują tylko na samym koncepcie i nie są zainteresowane wykorzystywaniem jego potencjału, czy po prostu opowiedzeniem sensownej historii. Do tego niektóre z tych crossoverów opierają się na tak absurdalnych konceptach, że przekraczają moją granicę zawieszenia niewiary, bo jestem jako tako w stanie zaakceptować crossover postaci Marvela z D C, jakby to jest wbrew pozorom sensowna idea, nawet jestem w stanie kupić Batmana walczącego z Predatorem, bo w sumie starcie najlepszego detektywa na świecie z najlepszym łowcą we wszechświecie to całkiem interesująca idea, ale zdarzają się takie przypadki jak crossover Transformersów z Ghostbusters, um, albo postaci Marvela z Attack on Titan. Um, co ma piernik do wiatraka? Ja lubię absurdalne rzeczy, ale od wielu tego typu historii wyczuwam ogromny cynizm i desperację w ich tworzeniu, byleby tylko zarobić, nie zważając na to, czy połączenie danych uniwersów ma jakikolwiek sens, czy nie. Jeśli miałbym wybierać najbardziej absurdalny crossover, jaki widziałem, to bez wątpienia na podium dałbym dzisiaj omawianą grę Mortal Kombat versus D C Universe.
I tak, tytuł to nie żaden żart, taka gra faktycznie istnieje. Ja rozumiem, że crossovery w bijatykach występują dość często i często bywają też dość głupie, ale to... to jest już szczyt absurdu. Gram w Mortal Kombat od lat i nie wiem jak wy, ale ja nigdy nie miałem podczas grania momentu, gdy myślałem, hej, a w sumie fajnie by było zobaczyć Skorpiona piorącego się po pyskach z Batmanem. Serio, bohaterowie komiksów D C i wojownicy z Mortal Kombat. Kto zobaczył tam jakiekolwiek podobieństwo i zależność? Bo ja nie. Nie pomaga też to, że jest to ostatnia gra z serii zrobiona pod szatą studia Midway, bo zaraz potem zbankrutowali, więc tym bardziej cały ten pomysł śmierdzi desperacją, choć to raczej moje odczucia, a nie potwierdzone fakty. Szczerze mówiąc, kompletnie zapomniałem o istnieniu tej gry i przypomniałem sobie o niej dopiero przeszukując moje stare giery na P S trzy. W sumie mogę nie być jedyny, jeśli o to chodzi, bo o ile nawet o grach o tak marnej reputacji jak M K Mythologies Sub-Zero dzisiaj nadal można usłyszeć podczas dyskusji fanbazy, tak o M K versus D C praktycznie nikt nie mówi i chyba popadła ona w zapomnienie. Sięgając do mej pamięci, kojarzę, że faktycznie była to najmniej ogrywana przeze mnie odsłona serii, a w mym przypadku to coś znaczy, bo miałem w zwyczaju ogrywać gry M K po kilkadziesiąt razy, ale w sumie to było bardzo dawno temu, więc wtedy byłem na zupełnie innym etapie bycia graczem. Skoro ostatnio tak cisnę w starusieńkie giery, uznałem, że ciekawie będzie wrócić do tej pozycji, aby przypomnieć ją sobie i ostatecznie ocenić, czy faktycznie zasłużyła ona na zapomnienie i czy nadal zamysł crossoveru będzie czymś, co nie będę w stanie przełknąć. M K versus D C porzuca sposób opowiadania fabuły poprzez oddzielny tryb godny bycia osobną grą znany z poprzednich odsłon i przedstawia nam coś zupełnie nowego – Story Mode. Jest to tryb fabularny podzielony na dwie części i przedstawia historię zarówno z perspektywy postaci z uniwersum Smoka, jak i bohaterów komiksów D C. Oba te uniwersa łączą dwa łudząco podobne momenty: pokonanie Shao Kahna przez Raidena oraz pokonanie Darkseida przez Supermana. Obaj panowie po porażce próbowali uciec dzięki swoim metodom teleportacyjnym, ale zarówno Raiden, jak i Superman starali się im przeszkodzić, wypuszczając w nich swoje pioruny i lasery.
Jako że stało się to w dokładnie tym samym momencie, mimo że w dwóch zupełnie różnych światach, doprowadziło to do połączenia obu tyranów w jedną potężną istotę, Dark Kahna, który dla mnie jest uosobieniem najbardziej stereotypowego fana serii M K, bo jego główną motywacją jest chęć patrzenia, jak wszyscy się biją. Co prawda w międzyczasie skutkiem tego jest nałożenie się na siebie dwóch światów, ale to szczegół. Najważniejsza dla Dark Kahna jest napierdzielanka. W ten sposób światy M K i D C zaczynają się przenikać i przykładowo wyspa Shang Tsunga pojawia się zaraz obok Temiskiry, miejsca, gdzie mieszka Wonder Woman z Amazonkami, a miejsce, gdzie Shazam zyskał swoje moce od czarodzieja, pojawia się zaraz naprzeciwko podniebnej świątyni Raidena. Jako że zarówno bohaterowie M K, jak i D C myślą, że jest to jakiegoś rodzaju inwazja, konflikt między tymi stronami jest nieunikniony. Cokolwiek by o tej grze nie mówić, trzeba jej oddać jedno. To właśnie ona wprowadziła nowy standard do serii, mający na celu przedstawianie fabuły tych gier w o wiele bardziej filmowy sposób. To nie jest znany z wcześniejszych odsłon tryb Conquest, gdzie oprócz fabuły mamy coś w rodzaju oddzielnej gry. Tutaj opiera się to na oglądaniu cutscenek i okazjonalnym przejęciu kontroli nad postacią, która bije się w danym momencie, aby gracz nie był tylko biernym obserwatorem. Jakby się mocno uprzeć, można to uznać troszkę za coś w rodzaju interaktywnego filmu. Do tej pory fabuła w M K, jeśli już opierała się na czymś więcej niż na statycznych obrazkach, była przedstawiana z perspektywy nowych, nieznanych bohaterów, a ikoniczni wojownicy z serii pełnili rolę wręcz postaci pobocznych. Tutaj nowej gwardii kombatantów ze świata Smoka nie uświadczymy, zatem nie licząc Shaolin Monks, po raz pierwszy jesteśmy w stanie zobaczyć perspektywę lepiej znanych nam postaci. Całość jest podzielona na rozdziały, z czego każdy koncentruje się głównie na pojedynczej postaci, co w sumie może pełnić trochę rolę tutorialu, bo dzięki temu możemy zaznajomić się z tym, jak się nią w ogóle gra. Raz gramy głównie Liu Kangiem, potem Sonią, potem Sub-Zero, no tak to mniej więcej wygląda. Taki sposób przedstawiania fabuły stał się nie tylko standardem w następnych odsłonach serii, ale także w wielu innych bijatykach, także posiadające swoje story mody, z lepszym lub gorszym skutkiem. Szczerze to biorąc pod uwagę obecną obskurność tej gry, nie sądziłem, że ten motyw zostanie tak spopularyzowany i stanie się standardem w gatunku. To na pewno mogę zaliczyć na plus, Bowiem cieszę się, że takie podejście uświadomiło graczy, że fabuła w bijatykach nie zawsze musi być tylko tłem i beznamiętnym pretekstem do walki. Ja jestem graczem nastawionym głównie na poznawanie historii, więc tym bardziej raduje mnie nieolewanie tej kwestii. To powiedziawszy, jak bardzo nie lubiłbym ogólnego konceptu story mode'a, to nie zmienia to faktu, że fabuła tej gry sama w sobie jest jednym wielkim spróbuj nie zasnąć challenge i pokazuje idealnie największy problem w ogóle całego zamysłu tej gry. Brak pomysłu, jak w ogóle rozegrać to całe połączenie światów. Wydarzenia w tym trybie to tak naprawdę zbiór randomowych spotkań postaci M K z postaciami D C i na odwrót. I znaczna większość z nich opiera się na schemacie typu jest jakaś postać z M K, potem nagle z tyłka pojawia się ktoś z D C, dostaje on rage, biją się, a potem zwycięzca kmini, co tu się odwaliło i co to za typiarz w spandeksie, którego nikt nigdy nie widział. I tak w kółko. Dosłownie na tym opiera się cała fabuła. Znaczy, ja wiem, że to ma troszkę sensu, bo tutaj polega to właśnie na randomowym pokazywaniu ich elementów tam, gdzie nie powinny być, ale to dla mnie nie jest szczególnie angażujący sposób opowiadania historii. Okej, może w dosłownie kilku momentach widać tam zalążki odrobinkę ciekawszych motywów, jak współpraca wojowników M K ze swoimi oponentami, ale tego jest tak śmiesznie mało, że nie robi to żadnej różnicy. Story mode można opisać jednym słowem. Biją się. I to dosłownie tyle. Ja wiem, że o to chodzi w bijatykach i być może ogrywając M K versus D C w czasie premiery mogło to nie przeszkadzać, bo w sumie była to swoista nowość, tak patrząc z dzisiejszej perspektywy, gdzie następne odsłony M K znacząco rozwinęły sposób opowiadania historii, fabuła tej gry wygląda po prostu biednie. Poza samą ideą konfliktu postaci z dwóch innych światów, nie ma tu niemalże nic więcej. Żadnej ciekawej treści, o której można by było dyskutować. O fabułach najnowszych odsłon M K można mówić wiele, zarówno pozytywnych, jak i negatywnych rzeczy, ale moim zdaniem wszystkie przewyższają tutejszy story mode w każdym aspekcie. Tam masz nie tylko fajne bijatyki, ale także momenty mówiące ci o znanych postaciach coś nowego, jakieś fajne relacje między nimi, konkretne wątki i przede wszystkim masę nowych, ciekawych pomysłów.
Tam po prostu jest znacznie więcej treści. Widać, że ktoś się tam postarał, aby przedstawić nam coś przynajmniej ciekawego. W fabule M K versus D C poza konceptem nie masz nic i przez to nie sposób śledzić tego z jakimkolwiek zaangażowaniem. Tej historii mogłoby w ogóle tu nie być i odbiór tej gry raczej nie byłby drastycznie różny. Wpierw myślałem, że to wina samej idei, że postacie z M K i D C są po prostu niekompatybilne z założenia i nie da rady opowiedzieć o nich sensownej, spójnej historii. Ale choć częściowo nadal tak sądzę, zakończenia pojedynczych postaci po przejściu ich drabinki pokazały mi, że mimo wszystko nadal było tam pole na choć minimalną zabawę tym konceptem. Uwielbiam to zakończenie Soni, gdzie dostaje w swoje ręce pierścień Green Lanterna, albo to, gdzie Sub-Zero postanawia cosplayować Batmana. Tak, tutejsze zakończenia drabinek należą całościowo do najsłabszych w serii, ale niektóre są zaskakująco pomysłowe i ciekawe. To dla mnie są oznaki zabawy konceptem, że dało się z tego wyciągnąć coś więcej, przedstawić jakieś fajne pomysły korzystające z mitologii obu uniwersów. Ale nope, żadnych kreatywnych zabaw w story mode nie ma. Są trykociarze, są typiarze, co się biją i wszyscy się klepią i to ma wystarczyć. Skoro nawet za młodu mi się to nie podobało, no to znaczy, że serio coś jest nie tak. Nie rozumiem też, dlaczego historia nie stara się skorzystać z tego, że niektóre postaci mają ze sobą pewne wspólne cechy. Z chęcią zobaczyłbym Batmana starającego się przemówić Skorpionowi do rozsądku, że zemsta nie jest niczym dobrym, odkąd on sam ma z tym jakieś doświadczenia, albo jakieś głębsze interakcje między Kitaną i Wonder Woman, bo w sumie obie są księżniczkami swych krain i to byłoby fajne zobaczyć ich interakcje między sobą. Relacji między postaciami prawie w ogóle tu nie ma i wszyscy mają tylko shocked Pikachu face na widok tego, co się tu odwala, a nawet jeśli zdarzają się sugestie ciekawszych relacji, to są dosłownie sekundy i nic z nich nie wynika. Tutejsi bohaterowie to dosłownie fajnie wyglądające ludziki, co się biją, tylko odrobinkę przypominając swoje najbardziej ikoniczne inkarnacje. Aha, jeszcze jedno. Joker jest nieśmieszny. Powtarzam, Joker jest nieśmieszny. Co jest nie tak? Kurde, gra kompletnie zmarnowała zaadresowanie czegoś, co wydaje się być jedynym sensownym powodem atrakcyjności tego crossoveru.
Postacie z Mortala mają to do siebie, że mają sporo krwi na rękach. Z perspektywy ich gier to nic aż tak złego, bo jednak bronią oni Królestwo Ziemskie, więc tam uznaje się ich za bohaterów. Ale z perspektywy zewnętrznej większość z nich można uznać za morderców, a jak wiemy, większość postaci z D C stara się nie być maszynkami do zabijania. Można było to ograć na zasadzie kontrastu i starcia różnych perspektyw na to, w jaki sposób rozwiązują oni problemy ze złolami, chcącymi zniszczyć wszystko i wszystkich. Ale gra odnosi się do tego może ze dwa razy i to w tak powierzchowny sposób, że w sumie jak mrugniesz, to w ogóle tego nie zauważysz. Szczerze, mym zdaniem jest to najgorsza fabuła w całej serii M K, bo jest po prostu pusta i boleśnie nijaka i zapominasz o tym, co się w niej działo jakieś dziesięć minut po zakończeniu napisów końcowych. Idea tego crossoveru kreuje jeszcze jeden problem. Jestem pewien, że znacząca część graczy, gdybym spytał ich, co dla nich jest największą cechą charakterystyczną serii, odpowiedziałaby krew i flaki. Ja jestem trochę zdania, że ta seria oferuje coś więcej niż tylko fatality i krew, ale nie da się zaprzeczyć, że wciąż jest to ogromna część tożsamości cyklu. W końcu to właśnie przez wielki poziom brutalności, niewidziany wcześniej w bijatykach, spowodował powstanie komisji oceniającej, jakie osoby w danym wieku mogą grać w takie produkcje. To nadal jest ogromnie ważny element serii, ale w związku z tym, że D C pilnowało tego, w jaki sposób ich postacie są tu ukazane, pożyczając je panom z Midway, postawili wiele konkretnych warunków tej współpracy. Największym z nich był zakaz scen efektownego mordu w wykonaniu bohaterów w trykotach. Okej, jako tako rozumiem tę logikę, bo ja też raczej nie chciałbym widzieć Batmana wyrywającego kręgosłupy i swoją drogą trochę mnie to śmieszy, że tutaj mieli z tym problem, ale parę lat później podczas kręcenia Batman v Superman już takiego problemu nie mieli, ale oznaczało to, że zamiast Fatality postacie z D C z wyjątkiem złoczyńców wykonują tak zwane Heroic Brutality. Są to finishery, gdzie dana postać po prostu bardzo mocno okłada pokonanego i tyle. Czasem jest to po prostu bardzo mocne rzucenie przeciwnika o ziemię. Dosłownie. I zbyt często wygląda to po prostu żałośnie. Szczerze wolałbym już, żeby postacie z D C nie miały żadnych finisherów, niż widzieć takie beznadziejne wykończenia w ich wykonaniu. Co prawda kombatanci z M K posiadają fatality, Ale one też są stonowane i słabe i biedne, po to, aby wpisać się w o wiele niższą kategorię wiekową niż do tej pory. Także jeśli jesteście ogromnymi fanami wykończeń z tej serii, to ta gra jest chyba najgorsza z całej serii pod tym względem. Nawet gorsza od Armagedonu mym zdaniem. Tam przynajmniej odrobinkę się starali, a tutaj to po prostu obraz nędzy i rozpaczy. Pod względem rozgrywki gra porzuca całą masę nowych tradycji z ery P S dwa. Nie mamy tu żadnego trybu Conquest, żadnej krypty, żadnych innych minigierek, a zamiast tego mamy story mode, drabinki, ewentualnie online, ale w sumie on jest już zamknięty, więc trochę się nie liczy. I to dosłownie tyle. Możliwe, że ci, którzy nie przepadali za metodami przedłużania rozgrywki w poprzednich częściach, mogą odetchnąć z ulgą, bo nie muszą ogrywać tego, czego nie lubią. No spoko, ale jako osoba, która wychowała się na odwrotnym podejściu i pokochała poprzednie gry, właśnie przez to zatrzęsienie kontentu, czuję się mocno rozczarowany. Ta gra śmierdzi biedą i nie daje ci wiele motywacji do przechodzenia jej w kółko i w kółko i do wracania do niej regularnie. System walki zrezygnował z motywu konkretnych technik walki przypisanych do postaci. Tak jak w klasycznych grach każdy kombatant ma z góry przypisany zestaw kombosów i umiejętności i nie ma mowy o takich rzeczach jak korzystanie z broni czy zmiany stylu walki w trakcie kombosów. Zamiast tego mamy kilka pomniejszych nowości, jak Close Combat polegające na chwyceniu oponenta i okładaniu go z bliska, albo tryb Rage, narzędzie fabularne zapewne mające wyjaśnić to, czemu takie postacie jak Sonya nie zostają zmielone na schabowe podczas walki z niezniszczalnym Supermanem. Każda postać posiada oddzielny pasek napełniający się podczas walki, a kiedy osiągnie on szczyt, możemy na chwilę włączyć tryb wkurwu, pozwalający nam przez jakiś czas zadawać większe obrażenia i zmniejszyć odrobinę te, które ty otrzymujesz. Mi osobiście kojarzy się to z trybem Agresor z M K Trilogy, bo jak dla mnie działa to dość podobnie. Wiele aren jest podzielona na oddzielne sekcje i podczas starcia można zrzucić wroga na inny poziom areny i wtedy mamy także szansę nadal okładać wroga silnymi kombosami, co często pomaga, jeśli słabo ci idzie i szukasz sposobu na zadanie większych obrażeń.
To wszystko to całkiem fajne urozmaicenia, niby nic szczególnie wielkiego, ale dodaje to malutką nutkę taktycznego myślenia podczas starć. Generalnie mam sporą zagwozdkę, jeśli chodzi o system walki w tej grze, bo nie mogę powiedzieć, że bawiłem się źle, poznawając jego sekrety. Pewne drobne rzeczy trochę mi wadziły, jak na przykład bardzo specyficzne tempo ruchów postaci i czasem to wygląda, jakby walczyły w miejscu ze sztuczną grawitacją, ale poza tym sterowanie jest ok, mocno czuć siłę naszych ciosów, no w dużej mierze nieźle się w to gra, ale z drugiej strony wszystko tutaj jest takie zwyczajne, takie podstawowe, bardzo solidnie wykonane, ale nic poza tym. No, gra się fajnie, ale z czasem zacząłem odczuwać nudę, bo bardzo szybko odkryłem wszystkie karty, które gra miała do zaoferowania, a kiedy bijatyka, typ gry, który powinien napełnić twe ciało adrenaliną godną kogoś, kto skacze ze spadochronu, sprawia, że po pewnym czasie odczuwasz nudę, no to wiedz, że coś tu poszło nie tak. Być może to tylko mój problem, ale ta gra jest tak bardzo okej pod względem walki, że to aż boli. Nie czułem tu zbyt dużej ekscytacji podczas starć, coś co czułem często w poprzednich i przyszłych grach M K. Nie pomaga też to, że często bijemy się na mało ciekawych arenach, które mi osobiście często zlewały się w jedną masę i często miałem problem z ich rozróżnieniem i to nawet nie chodzi o to, że prawie wszystkie są szarobure, ale o to, że generalnie nie są zbyt ciekawie zaprojektowane i są mało charakterystyczne. A propos, ta gra jak na produkcję z dwa tysiące ósmego roku graficznie wygląda całkiem nieźle. Modele postaci są całkiem okej, niektóre areny zaskakują poziomem drobnych szczegółów, no na pewno nie będziesz chciał wydłubać sobie oczu patrząc na nią, ale jako że jest to gra z czasów, gdy wszyscy zachłysnęli się serią Gears of War, całość jest wyprana z jaskrawych barw. Wszystko jest tu szare, burę i po prostu nudne. Zresztą porównajcie sobie wygląd areny Wuxi Academy z poprzednich gier do tej przedstawionej tutaj i zrozumiecie, co mam na myśli. No nie przemawia do mnie ta stylistyka, bo zawsze kojarzyłem serię M K z jaskrawymi kolorami. Designy postaci są hit or miss. Niektóre są całkiem spoko, bo taki Sub-Zero wygląda naprawdę cool, ale czasami niektórzy kombatanci mają absolutnie paskudne designy. Tutejszy kostium Catwoman to chyba jej najbrzydszy kostium, jaki widziałem. Na szczęście muzyka jest nawet spoczy, chociaż ewidentnie o wiele bardziej pasuje pod klimaty bohaterów D C, a nie M K, ale i tak całkiem wpada w ucho i jest spoczy.
Przechodząc do podsumowania, czy M K versus D C to najgorsza część serii? Wbrew pozorom, moim zdaniem niekoniecznie. Mym zdaniem zdarzały się gorsze odsłony tego cyklu. Niemniej dla mnie jest to najnudniejsza część serii, nie dająca ci zbyt wielu motywacji do jej ciągłego ogrywania. Niby gameplayowo jest w miarę okej, ale nie na tyle okej, by mnie zatrzymać na dłużej, bo nigdy nie wychodzi poza średnią. Nie wspominając o kompletnie idiotycznym założeniu połączenia dwóch marek nie mających ze sobą prawie nic wspólnego i absolutnie koszmarnym trybie historii. Nie dziwię się, że o tej grze zapomniano, bo poza kuriozalnym konceptem nie oferuje właściwie nic ciekawego. Jest to gra po prostu przeźroczysta, jeśli chodzi o treść. Ale dziwi mnie jedna rzecz. Mimo tego, że wszyscy wyparli ją z pamięci, mimo że opinie o niej nie są zbyt pozytywne, jakimś cudem jest to gra mająca ogromny wpływ nie tylko na dalsze odsłony M K, ale także w ogóle na bijatyki NetherRealm Studios. Wiele tutejszych rozwiązań, takie jak Story Mode czy motyw z paskiem dającym ci różne możliwości, przeniesiono do dalszych gier z cyklu Smoka. Jest też całkiem możliwe, że motyw bijatyki z komiksowymi postaciami spodobał się tak bardzo, że doprowadził do powstania osobnej serii Injustice. Na szczęście tym razem skupiającej się tylko na trykociarzach. To jest dla mnie fascynujące, że tak kiepska gra miała taki długofalowy wpływ na inne bijatyki. Well, przynajmniej jedną pozytywną rzecz można o niej powiedzieć, ale nie sądzę, by było warto do niej wracać, bo jej następcy są lepsi pod każdym względem. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dziękuję wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!